W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Stwórco niewypowiedziany, Ty czynisz zrozumiałym język niemowląt. Ukształtuj i mój język i wlej w moje usta łaskę swego błogosławieństwa. Daj mi jasność rozumienia, zdolność zapamiętywania, łatwość uczenia się, dokładność wyjaśniania i omawiania. Gdy rozpoczynam, pouczaj mnie. Gdy rozwijam i wyjaśniam, kieruj mną. Gdy dokończę, dopełnij łaską zrozumienia. Ty, który jesteś prawdziwym Bogiem i człowiekiem, dawaj mi smak bóstwa i dobrego człowieczeństwa. Amen.